Szczęść Boże, witam. Piąta Niedziela Wielkanocna. Także powoli okres wielkanocny się zbliża do końca. Będzie wkrótce wniebowstąpienie Pana Jezusa i po 7 tygodniach będzie zesłanie Ducha Świętego. Ale w dzisiejszej niedzieli usłyszymy pierwsze czytanie z Dziejów Apostolskich, tak jak przez ostatnie parę tygodni. Paweł i Barnaba wrócili do Listry, do Ikonium i do Antiochii, umacniając dusze uczniów, zachęcając do wytrwania w wierze, bo przez wiele ucisków trzeba nam wejść do Królestwa Bożego. Kiedy w każdym kościele wśród modlitw i postów umocnili im starszych, polecili ich Panu, w którego uwierzyli. Potem przeszli przez Pizydię i przybyli do Pamfilii. Nauczali w Perge, zeszli do Atalii, a stamtąd popłynęli do Antiochii, gdzie za łaską Bożą zostali przeznaczeni do dzieła, które wykonali. Kiedy przybyli i zebrali miejscowy kościół, opowiedzieli, jak wiele Bóg przez nich zdziałał i jak otworzył poganom podwoje wiary. Pierwsza rzecz, jaka się rzuca w oczy tutaj, to to, jak wielką pracę wykonywał święty Paweł w tamtych czasach. Jeździł po całym świecie w czasach, gdzie nie miał swojego samochodu, nie latał samolotami, nie było pendolino, po prostu wszystkie te podróże były albo na nogach, albo jakimś statkiem, albo który zresztą często się rozbijał i tonął, i święty Paweł był jakimś rozbitkiem albo w jakimś karawanach, pewnie na wielbłądach. Po prostu była to niesamowite wyrzeczenie z jego strony. W dzisiejszych czasach my tak troszkę obrośliśmy w piórka, nie bardzo sobie nawet wyobrażamy, nie bardzo myślimy o tym, jak to ciężko było i w ilu miejscach święty Paweł był, w ilu miejscach założył kościoły. Wszędzie musiał głosić Słowo Boże, przekonać ludzi, wybrać jakichś ludzi, wyznaczyć starszych, prawdopodobnie wyświęcał kapłanów, którzy potem prowadzili te kościoły i dalej umacniali ludzi w wierze. Gdy potem słyszał o jakichś problemach, to pisał do nich listy. My bardzo mało rzeczy wiemy z Pisma Świętego w sumie, ponieważ zachowały się tylko listy świętego Pawła. Nikt nie nagrywał jego kazań, jego przemów, jego wykładów. A te wykłady na pewno były bardzo ciekawe, a listy były tylko w sumie interwencyjne. Listy były przede wszystkim odpowiedzią na jakieś problemy. Jeżeli święty Paweł założył jakiś kościół i w tym kościele potem się działy złe rzeczy, to święty Paweł to korygował listami. Natomiast listy świętego Pawła nigdy nie były taką podstawową katechezą, nigdy nie były takim podstawowym nauczaniem. To robił ustnie, to robił jeżdżąc tam z miejsca do miejsca.
I to się nam nie zachowało inaczej niż w tradycji Kościoła. No po prostu Kościół pewne rzeczy robi od zawsze, to zawsze robimy, no ale trochę szkoda, że nie mamy nagrań z tamtych wykładów świętego Pawła czy Barnaby. No o Barnabie bardzo niewiele wiemy, no ale najwyraźniej on też był osobą bardzo znaczącą w młodym Kościele. No druga rzecz właśnie, no to jak święty Paweł wyznaczał tych ludzi, którzy mieli kontynuować jego naukę. Tutaj mamy pewien ślad, znak w tym liście świętego Pawła, gdzie święty Paweł pisze: kiedy w każdym kościele wśród modlitw i postów ustanowili im starszych, polecili ich Panu, w którego uwierzyli. Znaczy święty Łukasz pisze o świętym Pawle, że to była właśnie kwestia modlitw i postów. No, modlitwy to jest rzecz oczywista. No, wszyscy sobie zdajemy sprawę, że modlitwy są ważne i mam nadzieję, że każdy z nas się modli, ale tym dodatkowym elementem były posty. Po prostu jest to rzecz, która właśnie w dzisiejszych czasach nieco zanikła już w Kościele. No trochę szkoda, ale w Biblii mamy bardzo często, bardzo dużo świadectw na temat tego, jak te posty są ważne, jak powinny być nieodłączną częścią życia katolika czy człowieka wierzącego, że post, modlitwa i wspomaganie ubogich, wspomaganie Kościoła to powinny być trzy elementy życia każdego chrześcijanina. Psalm 145. Pan jest łagodny i miłosierny, nieskory do gniewu i bardzo łaskawy. Pan jest dobry dla wszystkich, a Jego miłosierdzie nad wszystkim, co stworzył. Niech Cię wielbią, Panie, wszystkie Twoje dzieła i niech Cię błogosławią Twoi święci. Niech mówią o chwale Twojego królestwa i niech głoszą Twoją potęgę. Aby synom ludzkim oznajmić Twoją potęgę i wspaniałość chwały Twojego królestwa. Królestwo Twoje królestwem wszystkich wieków, przez wszystkie pokolenia Twoje panowanie. Pan jest łagodny i miłosierny, nieskory do gniewu i bardzo łaskawy. Pan jest dobry dla wszystkich, a Jego miłosierdzie nad wszystkim, co stworzył. To jest Stary Testament. Znowu kolejny przykład na to, że to nie jest tak, że Bóg Starego Testamentu to jest jakiś groźny Bóg, który rzuca pioruny na wszystkich grzeszników, a Pan Jezus przyszedł w Nowym Testamencie jako łagodny baranek. Bóg jest miłosierny, to jest ten sam Bóg. Nie ma innego Boga w Starym Testamencie i innego Boga w Nowym Testamencie. Jest jeden Bóg, który jest Bogiem miłosiernym, ale też jest sprawiedliwym. To Pan Jezus mówi więcej o piekle i o potępieniu niż cały Stary Testament. Więc Czytajmy ze zrozumieniem Pismo Święte. Tu się nic nie zmieniło. Bóg nam objawia prawdę stopniowo. Nie wszystko, co nam objawił Pan Jezus, było znane w Starym Testamencie. Tam były tylko pewne ślady, zalążki, nasionka, które rozkwitły w Nowym Testamencie, archetypy tego, co się miało wydarzyć później, ale to jest jedna nauka, to jest jedna ciągłość. Pan Jezus przyszedł do narodu, który już miał podstawy pewne, który już mógł przyjąć naukę Pana Jezusa. Ja, Jan, ujrzałem niebo nowe i ziemię nową, bo pierwsze niebo i pierwsza ziemia przeminęły i morza już nie ma. I miasto święte Jeruzalem nowe ujrzałem wstępujące z nieba od Boga, przystrojone jak oblubienica zdobna w klejnoty dla swojego męża. I usłyszałem donośny głos mówiący od tronu: Oto przybytek Boga z ludźmi i zamieszka wraz z nimi i będą oni Jego ludem, a On będzie Bogiem z nimi. I otrze z ich oczu wszelką łzę, a śmierci już odtąd nie będzie. Ani żałoby, ani krzyku, ani trudu już nie będzie, bo pierwsze rzeczy przeminęły. I rzekł zasiadający na tronie: Oto czynię wszystko nowe. Przepiękna zapowiedź tego, co nas czeka. My nie zmienimy się w duchy jakieś, nie rozpłyniemy się w nirwanie, nie staniemy się nicością, nie zatracimy własnej tożsamości, tylko będziemy żyli na nowej ziemi, w Nowym Jeruzalem razem z Panem Bogiem. Będziemy ludźmi dalej, wierzymy w ciała zmartwychwstania. Ale nie będzie już ani żałoby, ani krzyku, ani trudu, nie będzie cierpienia, nie będzie zmartwienia, nie będzie wysiłku, będzie wielka szczęśliwość. Po prostu to, co nas czeka, oczywiście pod warunkiem, że umrzemy w stanie łaski oświęcającej, pod warunkiem, że będziemy żyli w zgodzie z nauczaniem Pana Jezusa, pod warunkiem, że przyjmiemy od Niego ten dar, jaki nam dał, dar zbawienia, a nie odwrócimy się od Niego i nie pójdziemy za księciem kłamstwa, za kudłatym. Więc czekają nas wspaniałe, cudowne rzeczy. Wszystko będzie nowe. Rzeczywistość, która nas czeka, będzie, bardzo nie wiemy o tym, jaka będzie. Natomiast wiemy tyle, że będzie to zupełnie inna rzeczywistość. Będzie to rzeczywistość, którą Pan Bóg zesłał z nieba. Tutaj gdzieś to mamy. Nowe ujrzałem wstępujące z nieba i miasto święte Jeruzalem nowe ujrzałem wstępujące z nieba od Boga. Więc to nie będzie rzeczywistość zbudowana z atomów, z pierwiastków. To będzie coś zupełnie innego, coś dla nas niewyobrażalnego, bo my sobie nie wyobrażamy innej rzeczywistości niż tą, którą oglądamy. My zawsze sobie wyobrażamy, że to będzie coś takiego jak tutaj, tylko trochę lepsze. Takie religie jak na przykład islam, która jest religią wymyśloną przez człowieka, to oni mają wyobrażenie Nieba jako właśnie taki raj na ziemi, w sensie takim jakiś tam harem z ilomaś dziewicami, nigdy nie wiem, ile tych dziewic ma być, czy 40, czy 70, czy no ma być dużo tych dziewic podobno i ma być zawsze dziewicami, nie wiem. Ale to takie jest, no takie za przeproszeniem się bida i płacze. Natomiast wyobrażenie katolickie nieba to jest coś zupełnie innego, to jest coś dużo bardziej odlotowego, coś niewyobrażalnego, coś, o czym święty Paweł pisze, ani oko nie widziało, ani ucho nie słyszało. My mamy tylko mgliste pojęcie, ale wiemy, że jest to coś, będzie to coś wspaniałego, coś, czego nie można w ogóle porównać do rzeczywistości, której tutaj doświadczamy. Dlatego też z dużo większym utęsknieniem czekamy na to, bo harem nawet z 70 dziewicami myślę, żeby się znudził, jak nie po 70 latach, to może po 7000 lat, czy 7 milionach lat, nie wiem. Ale mam wrażenie, że to nie jest takie szczęście naprawdę jakieś no, niesamowite, te dziewice wszystkie. Natomiast szczęście, które nas czeka, które nam objawił, które wszystkim ludziom objawił, ale w które my, chrześcijanie, wierzymy, to jest szczęście zupełnie innego wymiaru i wiemy, że to szczęście nam się nigdy nie znudzi. No i wiemy też, że samo pojęcie czasu w tamtej rzeczywistości będzie zupełnie inne. To nie będzie czas, który będzie nam odmierzał zegarek, tylko to będzie zupełnie inny rodzaj czasu. Ewangelia świętego Jana. Po wyjściu Judasza z wieczernika Jezus powiedział: Syn Człowieczy został teraz otoczony chwałą, a w nim Bóg został chwałą otoczony. Jeżeli Bóg został w nim otoczony chwałą, to i Bóg go otoczy chwałą w sobie samym. I to zaraz go chwałą otoczy. Dzieci, jeszcze krótko jestem z wami. Będziecie mnie szukać, ale jak to Żydom powiedziałem, tak i teraz wam mówię, dokąd ja pójdę, wy pójść nie możecie. Przykazanie nowe daję wam, abyście wzajemnie się miłowali tak, jak ja was umiłowałem, żebyście i wy tak się miłowali wzajemnie. Pan Jezus już tutaj nie ukrywa, że jest Bogiem. Bardzo powoli, bardzo ostrożnie to objawiał swoim uczniom, dlatego że Żydzi byli wychowani przez wieki całe, wychowywani w ten sposób, że Bóg jest jakąś transcendencją, że Bóg nie jest częścią świata materialnego, że nie może żadne stworzenie, czy to zwierzę, czy rzeka, czy słup, czy drzewo, czy słońce, czy człowiek, nie jest Bogiem. No, stworzenie jest stworzeniem, a Bóg jest czymś, co stworzył wszystko. Także dla Żydów w ogóle idea, że człowiek może być Bogiem, Była sprzeczna ze wszystkim, co wiedzieli. Dlatego to nie człowiek stał się Bogiem w osobie Pana Jezusa, to Bóg stał się człowiekiem. I to trzeba było Żydom bardzo ostrożnie objawiać, więc Pan Jezus to bardzo ostrożnie objawiał po to właśnie, żeby od razu nie został odrzucony przez nich. No i nadal był odrzucony, to znaczy za to Pana Jezusa ukrzyżowano, że Żydzi zrozumieli, że On podaje się za Boga. No, oni tak to rozumieli, że On podaje się za Boga. Dlatego chrześcijan prześladował święty Paweł, dopóki nie miał mistycznego przeżycia na drodze do Damaszku i dopóki nie zrozumiał właśnie tej prawdy, że to Bóg stał się człowiekiem. Ale tutaj już Pan Jezus wyraźnie mówi, że On i Ojciec to jest jedno, że On i Ojciec to jest ten sam Bóg. No i nowe przykazanie daję wam, abyście się wzajemnie miłowali. To nie było takie nowe przykazanie samo to, żeby się miłować. Stary Testament też nakazywał miłowanie się. Żydzi mieli miłować braci, a nienawidzić swoich wrogów. Pan Jezus mówi, wszyscy są naszymi braćmi, wszyscy są dziećmi Boga. I jak kochać tych ludzi? Co było nowego w tym, co Pan Jezus powiedział? To to, że powiedział przykazanie nowe dam, abyście się wzajemnie miłowali tak, jak ja was umiłowałem. Żebyście się i tak wy wzajemnie miłowali. No a jak Pan Jezus nas umiłował? No umiłował nas aż do śmierci. Umiłował nas tak, że oddał za nas swoje życie. I to jest właśnie ten nowy element miłości, jaki nam Pan Bóg przekazał, że my mamy kochać każdego człowieka, mamy kochać go aż do takiego stopnia, by być gotów oddać za niego swoje życie. No, trudno wręcz nie wspomnieć teraz tutaj właśnie o znowu dyskusjach, jakie w Polsce są na temat aborcji. Jak, jeżeli my mamy kochać każdego człowieka tak, jak Chrystus nas umiłował, czyli być gotowi oddać swoje życie za każdego człowieka, tak jak święty Maksymilian Kolbe oddał swoje życie za obcego człowieka w Auschwitz, w obozie. Tylko dlatego, że tamten nie mógł się pogodzić ze swoją śmiercią, że miał rodzinę, że chciał wrócić do tej rodziny, więc oddał za niego swoje życie. O ile bardziej każda matka powinna być gotowa do oddania swojego życia za swoje dziecko. No, wydaje mi się to tak naturalne. Czy to jest proste? Na pewno nie jest proste, bo to nigdy nie jest proste. No. Na pewno jest to zawsze, jeżeli musimy dokonywać takich wyborów, to na pewno są to wybory bardzo trudne. I to nie mówię nawet o sytuacji takiej, że kwestia życia, tylko na przykład mam na myśli też matki i ojców, którzy są gotowi poświęcić całe swoje życie dlatego, żeby opiekować się chorym dzieckiem na przykład. Dzieckiem, które urodzi się chore, urodzi się z zespołem Downa, czy urodzi się z jakąkolwiek inną chorobą i wymaga naszej opieki przez całe życie. I jest to też forma oddania życia dla tego dziecka. No ale mówię też o takich sytuacjach, gdzie rzeczywiście czasami trzeba podjąć decyzję, tak jak właśnie święta Joanna Beretta Molla, o której już mówiłem tutaj, która odmówiła leczenia, które mogło uratować jej życie, po to, żeby uratować dziecko, które było w jej łonie. No, gest nadzwyczajny z jej strony, ale to było dokładnie to, o czym Pan Jezus mówił, właśnie o tym, że mamy kochać każdego człowieka tak, jak On nas umiłował. Ona była gotowa oddać swoje życie za swoje dziecko i rzeczywiście przepłaciła to życiem. Potem na procesie kanonizacyjnym w dniu, w którym została wyświęcona, dziecko, które uratowała, było obecne na tej uroczystości. Niesamowity, wspaniały gest pokazujący, jak właśnie możemy w praktyce naśladować przykład Pana Jezusa, który właśnie też oddał za nas swoje życie. Może ktoś powiedzieć, no tak, ale Pan Jezus oddał swoje życie, ale wiedział, że zmartwychwstanie. My też zmartwychwstaniemy. No, my też będziemy żyli w tym Nowym Jeruzalem. Jeżeli naprawdę wierzymy w to, czego nas uczy Pan Jezus, to to życie doczesne tu na ziemi, nasze życie nie powinno być celem samym w sobie i najwyższym dobrem. Najwyższym dobrem jest życie wieczne z Panem Bogiem. Więc dlatego powinniśmy być gotowi oddać życie za wiarę, powinniśmy być gotowi oddać życie za innego człowieka. I to nie tylko mówię o prawdziwym męczeństwie, ale też o takim białym męczeństwie, o tym, że możemy na przykład głosując w jakiś sposób, który jest zgodny z nauką Pana Jezusa, ale nie jest zgodny na przykład z naszymi władzami partyjnymi, możemy stracić ciepłą posadkę, możemy stracić karierę polityczną. No ale co jest dla nas ważniejsze? Czy ważniejsze jest ta kariera polityczna, czy ważniejsze jest właśnie postępowanie według nauki Pana Jezusa? Po prostu musimy pamiętać, któremu Panu służymy, kto jest naszym Panem, kogo tak naprawdę kochamy, gdzie jest skarb Twój, tam serce Twoje. Więc gdzie jest nasze serce, gdzie sobie te skarby gromadzimy, co jest tak naprawdę ważne w naszym życiu. Musimy tą decyzję podjąć, bo dzisiaj właśnie wybieramy to, komu służymy. No dzisiaj wybieramy, czy służymy Panu Bogu, czy służymy złemu. Więc nie łudźmy się, jeżeli służymy złemu, to poniesiemy tego konsekwencje. No to dziś wybieramy, właśnie dzisiaj w takich decyzjach wybieramy, To, gdzie spędzimy wieczność. Czy idziemy z Panem Bogiem za rękę, czy pomagamy kudłatemu. Warto o tym pomyśleć. Dziękuję bardzo i do usłyszenia.